Cześć kochani, mam nadzieję, że mnie słychać i mam dla was dzisiaj nie lada gratkę, czyli kolejny tom Księgi Całości Feliksa Kresa, Wstęgi Aleru. Jest to drugi tom trzeciego tomu. Ja wiem, dziwne, jest oznaczony jako tom czwarty. To też jest ok, ale jest to przede wszystkim drugi tom Grombelardzkiej Legendy, czyli książki, o której wam już opowiadałem swego czasu. I dlaczego przede wszystkim rozdzielono ten trzeci tom Kresa na dwa tomy? Powód jest bardzo prosty. Mianowicie jest taki, że po prostu masło maślane, a że w produkcji okazało się, że książka byłaby zbyt gruba. Jeśli pamiętacie poprzedni tom, to wychodziła z niego taka cegła po zszyciu tego wszystkiego razem, no to by było nieczytalne. Wydawnictwo podjęło słuszną w moim przekonaniu i w autora przekonaniu też decyzję o tym, żeby to podzielić i tak uczyniono. No i co w związku z tym? No w związku z tym otrzymaliśmy trzeci tom w dwóch tomach i co moim zdaniem jest trochę lepsze. Dlaczego? Ponieważ po pierwsze, jak już mówiłem w poprzednim filmiku o Kresie, Grombelardzka Legenda jest książką, w której jest więcej moim zdaniem treści niż w wielu wielotomowych, grubych sagach fantasy. I jakby czytając tę książkę ma się takie poczucie kompletności. Jest to historia głęboka, wielowątkowa, prezentująca jedną przecież krainę, czyli właśnie Grombelard, tak? Tytułowy swoją drogą, a jednak pokazującą kawał historii tej krainy, przekrój pełen społeczny, od najniższego żołnierza do władców tej krainy, buntowników, rozbójników, ale też inteligentnych gatunków ją zamieszkujących. To wydanie jest też oczywiście ilustrowane, są ilustracje Przemysława Truścińskiego, można je sobie obejrzeć, tylko jak na złość, a przeminęła mi, a że drugą ręką trzymam kamerę, no to tak wychodzi, ale no tu macie przypadek, tu macie piękną ilustrację, prawda, świetnie oddającą klimat tej mrocznej historii, bo to jest historia dark fantasy. I czy tę książkę możecie czytać niezależnie od poprzedniego tomu? No nie, ponieważ to jest kontynuacja tamtego tomu, ale czy możecie Grombelardzką Legendę czytać samodzielnie, niezależnie od reszty Księgi Całości? Jak to zawsze jest u Kresa? Tak, można to czytać niezależnie. Tak jak już mówiłem, możecie nawet zacząć od tej powieści i dopiero później cofać się chronologicznie. Polecam mój filmik na temat kolejności czytania Kresa sprzed wielu, wielu miesięcy, ale nieodmiennie go polecam. No i co dalej? No i co nas czeka w przyszłości? No w przyszłości czeka nas kolejny tom, nawet grubszy niż te dwa, czyli Pani Dobrego Znaku. Ten na pewno będzie rozbity na dwa tomy.
A co przyniesie przyszłość? No oczywiście kolejne tomy tej opasłej, genialnej sagi. A tu już na sam koniec wam się pochwalę. Na samym końcu znajduje się dzięki, że tak powiem, uprzejmości wydawcy i w ogóle znajduje się reklama mojej książki, czyli Czerwony Lotos. Krótko mówiąc, moja skromna książeczka znajduje się też w tej opasłej, pomnikowej książce. Więc jakby to jest dla mnie też takie no, coś, co mnie bardzo wzruszyło, kiedy to odkryłem, sięgając po to wznowienie, to fascynujące, piękne wznowienie. No i też tak, ja przepraszam, że to się zamienia takie, no to pogadajmy o mnie, ale rzeczywiście miałem przyjemność poznać wreszcie po wielu, wielu latach, po 20 ponad latach obcowania z jego literaturą, miałem przyjemność poznać Feliksa Kresa i okazało się, że jest to nie tylko przemiły człowiek, bardzo ciepły i przyjacielski w ogóle, ale jest to też człowiek, który przeczytał moją skromną powieść Czerwony Lotos i bardzo mu się ta książka podobała, więc no to było dla mnie naprawdę poruszające doświadczenie. Natomiast wracając do Kresa, Grombelardzka Legenda, drugi tom, Wstęgi Alleru. Nie macie żadnego powodu, żeby po nie nie sięgnąć teraz, kiedy jest już w obu tomach. Czytajcie, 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 czytajcie. I ja się na razie z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym filmiku.